Świat huczy. Kakofonia dźwięków i chaosu. Ale niektórzy słyszą inną melodię. Szept pod powierzchnią szumu. To strażnicy świadomości. Żyją wśród nas, pozornie zwyczajni. Jednak widzą świat starożytnymi oczami. Z głębią percepcji niedostrzegalną dla większości. To marzyciele, wizjonerzy. Przyziemność nie ma nad nimi władzy. Widzą magię w codzienności, znaczenie w drobiazgach. Ich świadomość jest latarnią w ciemności. Sny strażników to niezwykłe fantazje. To gobeliny utkane z samego czasu. Wizje łączące przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Widzą echa tego, co było, przebłyski tego, co może być. Ich sny nie są ograniczone liniowym czasem. Istnieją w przestrzeniach między chwilami. Wizje te nie zawsze są jasne. Przychodzą jako zagadki, symbole wymagające rozszyfrowania. Ale w nich kryją się głębokie prawdy o wszechświecie i o nas samych. Niczym sny prorocze Wernyhory skrywają klucze do zrozumienia. Strażnicy słuchają, nie tylko uszami, ale duszą. Słyszą szepty wiatru, szmer rzeki, cichą symfonię lasu, jak szum morza w kołobrzegu. Natura przemawia do nich językiem zrozumiałym dla serca. Znajdują ukojenie w jej objęciach, mądrość w jej cyklach. Ziemia jest ich nauczycielem, powiernikiem. Od najmniejszego owada do bezmiernej przestrzeni nieba rozpoznają wzajemne połączenie wszystkich rzeczy. Rozumieją, że jesteśmy częścią natury, a nie oddzieleni od niej, jak drzewa w Puszczy Białowieskiej. Strażnicy kroczą swoją ścieżką z cichą łaską. Nie dążą do przewodzenia ani do głoszenia kazań. Ich moc tkwi w ich obecności, w sposobie, w jakim poruszają się po świecie. Są latarniami w mroku, ich wewnętrzne światło rozświetla ciemność. Przypominają nam o naszych własnych, zapomnianych prawdach, o naszym własnym połączeniu z czymś większym niż my sami. Ty też posiadasz to światło. Spoczywa uśpione w twoim wnętrzu, czekając na rozpalenie. Wsłuchaj się w szepty. Otwórz oczy na magię. Dołącz do strażników świadomości.